Witam Państwa dziewiętnastego sierpnia i zapraszam na program Ekovision T V. piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przypada sto czwarta rocznica Bitwy Warszawskiej oraz obchody Święta Wojska Polskiego. W tym roku uroczystości w całej Polsce przebiegały pod hasłem Zapraszamy do wojska.
Po mszy świętej w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy pododdziały dziesiątej Opolskiej Brygady Logistycznej przemaszerowały na Plac Wolności, gdzie odbyły się główne uroczystości z okazji święta. Podczas uroczystej zbiórki oddano hołd żołnierzom poległym w obronie wolnej Polski.
Dziś wspominamy wspaniałe zwycięstwo oręża polskiego w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, która uznawana jest za osiemnastą decydującą bitwę w dziejach świata. Wspominamy niezwykłą odwagę żołnierzy, morno-, mądrość dowódców i naczelnego wodza marszałka Józefa Piłsudskiego oraz poświęcenie całego narodu, który za wszelką cenę bronił swojej młodej ojczyzny.
Święto Wojska Polskiego to doskonała okazja do podziękowania przedstawicielom władzy państwowej i samorządowej. Wśród wyróżnionych byli wojewoda opolska Monika Jurek, prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski oraz inni samorządowcy. Ważną częścią uroczystości było wręczenie awansów na wyższe stopnie wojskowe oficerskie i podoficerskie. Na zakończenie uroczystości pod pomnikiem bojownikom o polskość Śląska Opolskiego delegacje złożyły kwiaty i wieńce. Dla mieszkańców przygotowano cieszący się dużym zainteresowaniem pokaz nowoczesnego sprzętu wojskowego. Można było z bliska przyjrzeć się wyposażeniu żołnierza, poznać typy broni i wejść do wnętrza wojskowych pojazdów. Nie zabrakło również historycznego sprzętu wojskowego. Święto Wojska Polskiego to doskonała okazja, by lepiej poznać codzienność żołnierzy oraz ich rolę w obronie naszego kraju.
Na zamku w Niemodlinie po raz trzeci odbył się Etnofestiwal, który w latach wcześniejszych, zawsze piętnastego sierpnia, był organizowany jako zamkowe święto ziół.
Pierwsza edycja Etnofestiwalu dzięki współpracy Narodowego Instytutu Dziedzictwa no, przyjęła się, szczególnie idea promocji Krajowej Listy Niematerialnego Dziedzictwa, naszej opolskiej listy. My mamy najwięcej, siedemnaście wpisów, małe województwo, a najwięcej wpisów w Polsce, z czego naprawdę możemy być dumni. Mamy darcie pierza, kroszonkę, pisankę, opolską porcelanę, w krzyżoki, w, nie wspomnę o dywanach kwietnych, które są już też na liście UNESCO. To jest coś, co przyciąga gości, to jest coś, na czym możemy budować naszą markę naszego regionu i tutaj na zamku nam się to doskonale udaje, z czego się bardzo cieszymy. No a święto Matki Boskiej Zielnej, ono wyrasta z tej tradycji ludowej, no i stąd ta data, piętnastego sierpnia, nieprzypadkowa data. Cieszymy się bardzo, że rokrocznie coraz więcej gości nas odwiedza. Natomiast w tym roku skupiliśmy się na promocji niematerialnego dziedzictwa w stosunku do ludzi młodych, żeby to dziedzictwo kultywować. Stąd szeroka oferta warsztatów, warsztatów z dawnych zapomnianych zawodów, które odbywają się na dziedzińcu zamkowym. No i tam jest bardzo dużo gości, nie sposób tam wejść, frekwencja jest ogromna. Koła gospodyń wiejskich już od kwietnia na terenie całego województwa rozgrywały eliminacje właśnie o w Puchar Regionu. No i u nas na, w, w dzisiejszym Etnofestiwalu mamy ten etap wojewódzki. Zwycięskie koło będzie reprezentowało województwo opolskie na arenie tutaj ogólnokrajowej. Także panie przygotowują potrawy, które w swoich lokalnych społecznościach, można powiedzieć, są też tym niematerialnym dziedzictwem przekazywane receptury z ust babki na matkę, z matki na córkę. To jest także to niematerialne dziedzictwo tej myśli twórczej i to tutaj się właśnie odbywa. Te wszystkie potrawy można zobaczyć na ich sto-, sto-, stanowiskach.
Dwa lata temu, we wrześniu, z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Opola zainaugurowany został projekt pod nazwą Salon Opolskiej Nauki.
Gościem sierpniowego Salonu Opolskiej Nauki, organizowanego przez Towarzystwo Przyjaciół Opola, była doktor habilitowana Małgorzata Rajfur, profesor Uniwersytetu Opolskiego. W swoich badaniach naukowych, by stwierdzić, co znajduje się w powietrzu, do biomonitoringu wykorzystuje organizmy żywe, między innymi mchy, porosty, glony, rośliny zielne, a także ludzkie włosy. Uczestnicy spotkania mogli się przekonać, że nawet niepozorna świeczka emituje szkodliwe substancje, a także zobaczyć zestawienia, jakie szkody wyrządzają organizmowi palacza i jego otoczeniu papierosy, nie tylko tradycyjne, ale elektroniczne.
W dniu dzisiejszym przypada Światowy Dzień Fotografii. Pierwszą trwałą fotografią był obraz wyprodukowany w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym lub tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku przez Józefa Nicefora Niepce'a, francuskiego wynalazcę. Obraz powstał na wypolerowanej cynkowej płytce pokrytej asfaltem syryjskim.
Opolski Fotoklub ze swoimi propozycjami fotograficznymi znakomicie wpisuje się w to światowe święto. Najnowsza wystawa nosi tytuł Noc, której wernisaż odbył się w Galerii Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Noc to czas, kiedy świat spowija cisza, a rzeczywistość przybiera zupełnie nowe oblicze. Fotografie prezentowane na wystawie są owocem długich nocnych spacerów, które odkrywają piękno i sekrety, niewidoczne za dnia. Uchwycone chwile pełne są nostalgii, spokoju oraz tajemniczości. Autorzy prezentują swoje indywidualne spojrzenie na nocną rzeczywistość. Każde zdjęcie to osobna historia, zaproszenie do refleksji i odkrywania nieznanego.
Więcej o fotografii w czwartkowym wydaniu programu Kulturalnie o godzinie osiemnastej. A w dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś o konflikcie na linii Kaczyński-Szydło. Co dalej? Od pewnego czasu możemy zauważyć, że w obrębie Prawa i Sprawiedliwości rozwija się konflikt na linii Kaczyński-Szydło. W ubiegłym tygodniu Beata Szydło, wiceprezeska PiS, napisała na X: Jeśli tak bardzo nie chcecie mnie w kierownictwie PiS, to powiedzcie to publicznie, a nie biegajcie anonimowo szeptać dziennikarzom. Odwagi, panowie. Główną osią konfliktu był wybór marszałka województwa małopolskiego. Powiązani z Beatą Szydło radni PiSu kilkakrotnie odrzucili kandydaturę popieranego przez Kaczyńskiego Łukasza Kmity. W małopolskim PiS zawrzało, bunt na pokładzie, ktoś ośmielił się sprzeciwić wodzowi. Winna jest Beata Szydło. Co z nią zatem będzie? Wszystko wskazuje na to, że losy Beaty Szydło w zarządzie partii rozstrzygną się podczas jesiennego kongresu. Kaczyński pewnie nie podjął jeszcze decyzji, choć na razie, jak wieść niesie, nie zaprasza jej na posiedzenia Prezydium Komitetu Politycznego PiS, co znaczy, że jest na nią zły. Prezes nie wybacza, lecz mimo to nic jeszcze nie jest przesądzone, a w ostateczności wygrają nie emocje, lecz chłodne kalkulacje. Swoją rolę odegrają też zapowiedziane na jesień wybory w strukturach partyjnych. Wszystko to dzieje się w ramach przygotowań do wyłonienia kandydata PiS w wyborach prezydenckich. Jeśli kandydatem ostatecznie zostanie osoba, z którą Szydło jest w konflikcie, zwłaszcza Mateusz Morawiecki, to będzie musiała odsunąć się na margines, ale niewykluczone, że sama wyciągnie los w tej loterii. Jeśli sondaże dadzą jej dobry wynik w parze z Trzaskowskim bądź Sikorskim, to kto wie, w Polsce nad każdym politykiem wisi żyrandol, a Beata Szydło w wyborach robi wyniki i tego nikt jej odmówić nie może. Drodzy Państwo, zobaczymy.
Dziękuję za uwagę.
Oto przed Państwem zabawki końca dwudziestego wieku. Kostki Rubika w różnej wersji. Wielki szał, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. A gościem rozmowy przy oknie jest Karol Zakrzewski, organizator zawodów w układaniu tej magicznej kostki na czas, posiadacz wielu tytułów mistrzowskich właśnie w układaniu tej kostki Rubika. Witam Pana. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
To jaki jest pański rekord?
Mój rekord w układaniu kostki Rubika to pięć i dziewięćdziesiąt pięć setnych sekundy.
Pięć sekund. Niesamowite. Prawą, lewą ręką, z zamkniętymi oczami?
To jest rekord dwiema, a jedną ręką to jest siedem i pół sekundy.
Mhm. Jak to się zaczęło u pana? Bo przypomnę, że gdy Rubik, węgierski architekt i rzeźbiarz, prezentował taką kostkę, ona <laughs> zupełnie inaczej wyglądała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, to pana jeszcze na świecie nie było. Więc podejrzewam, że skoro dziś jest pan mistrzem, to gdy się pan urodził, przyszedł na świat, to dostał pan w kołysce nie grzechotkę, a właśnie kostkę Rubika.
No to prawda, ten boom, te kilka boomów tak naprawdę na te kostki Rubika mnie ominęły. Zainteresowałem się tematem dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy poszedłem na, do pierwszej klasy liceum i pojechałem na obóz integracyjny i tam okazało się, że dwóch moich kolegów z klasy umie w, no, dla mnie wtedy w zawrotnym tempie, czyli w dwadzieścia pięć sekund ułożyć takie kostki. No i po prostu zostałem oszołomiony, oczarowany. Stwierdziłem, że po powrocie do domu z tego obozu biorę e, taką kostkę ze sklepu, e, jakąkolwiek i uczę się układać. No i po tygodniu nauki udało mi się ją ułożyć i od tamtej pory moja kariera się właśnie rozpoczęła.
Powiedział pan kariera, więc ciekawa sprawa. To jak często i jak długo, czy dziennie trenuje pan, układa?
No, na przestrzeni dziesięcioletniej tej właśnie mojej kariery te treningi się trochę pozmieniały. Na początku to było bardzo dużo. W zasadzie w każdej wolnej chwili układałem jakąś kostkę, czegoś się uczyłem. No, na moim etapie już dziesięć lat kariery to już jest, nie mam się za bardzo czego uczyć. Też nie mam takiej motywacji, ponieważ już nie ma pola do progresu. Teraz trenuję maksymalnie jakieś pół godziny dziennie.
Ta kostka, prototyp, którą prezentował Rubik, zupełnie inaczej wyglądała. To była kostka drewniana, zapewne <laughs> innych wymiarów. Dziś technologia też zupełnie inna. Jak ona jest zbudowana? Czy pan próbował ją rozebrać?
Nawet nie musiałem próbować, po prostu te kostki, yy, zwłaszcza dziesięć lat temu, jeszcze się tak rozpadały dość regularnie. No i ta budowa jest yy, na, na podstawie krzyżaka, który ma sześć śrubek i każda ze śrub utrzymuje środek, no i wokół tych środków są właśnie powkładane elementy, narożniki i krawędzie.
Ile jest możliwości rozwalenia tej kostki? Bo y, wspomnijmy może, na czym polega cała zabawa.
No, zabawa polega na tym, żeby sobie pomieszać albo żeby dać komuś do pomieszania i później ułożyć ją no, jak, w jak najszybszym tempie.
To znaczy każda ze ścian musi być e, i elementy muszą być w jednym kolorze.
No dokładnie, tutaj jest to dość intuicyjne. No i tych sposobów na pomieszanie jest czterdzieści trzy tryliony i żeby to zobrazować, no to żeby każdą taką kostkę, która tutaj leży, taka klasyczna, była pomieszana w różny, unikalny sposób i wybrukować kulę ziemską takimi kostkami o różnym układzie, to taką zie- całą ziemię można by wybrukować dwieście siedemdziesiąt pięć razy.
Panie Karolu, ale na czym polega sztuka układania tej kostki? Bo wiem, że mierzycie czas i tak dalej, i tak dalej. Każdy to zrobi w innym czasie. Ten, który zaczyna, to będzie się z tym męczył pół dnia. Pan natomiast potrzebuje chwilę. Na czym polega cała idea układania tej kostki?
Ideą jest, niezależnie od tego, jak kostka jest pomieszana, użyć jakiejś metody. No i na początku etapy każdej z metod są intuicyjne, no i na przykład ja zaczynam od zrobienia krzyża wokół białego centra i później od tamtego etapu już się robią tak zwane algorytmy. No i algorytmy to są jakieś kilku, kilkunastoruchowe sekwencje, które się powtarza w określonym celu i używa się różnych algorytmów, żeby właśnie dojść do ułożonej kostki. No i im, im dalej do ułożenia i do końca ułożenia, tym właśnie tych algorytmów jest już mniej, których można użyć. No i właśnie ostatnim etapem jest tak zwana permutacja. No i taka permutacja ma kilkanaście ruchów i zajmuje to wykonanie jakieś półtorej sekundy. No i tych permutacji jest dwadzieścia jeden, no i właśnie to jest ostatni etap układania dla mnie.
Musi pan mieć niesamowitą zdolność zapamiętywania.
Tak, to jest jedna ze zdolności, którą kształci kostka Rubika. Poza tym kostka Rubika kształci też logiczne myślenie i wyobraźnię przestrzenną. I to jest właśnie jeden z tych pomysłów, tych, tych idei, która przyświecała Erno Rubikowi, kiedy konstruował pierwszą kostkę, właśnie żeby studentom na Akademii w Budapeszcie właśnie poprawić, jakoś pomóc zrozumieć myślenie przestrzenne.
Mieszka pan w Dobrzeniu Wielkim, jest pan mistrzem. To podejrzewam, że co druga młoda osoba w Dobrzeniu właśnie taką kostką się bawi. Bo to tak chyba trzeba powiedzieć, nie?
No, powiem tak, że zainteresowanie kostką Rubika jest duże, ale jest takie bardzo rozdrobnione. Nie ma takich jakichś dużych skupisk, gdzie ludzie się interesują, po prostu to jest takie, ktoś się zainteresuje, tak za bardzo nie ma jakby takiej reguły, kto się tym zainteresuje. To jest takie losowe. Na zawody jeżdżą i, i chłopcy, i dziewczyny.
Sukcesy naj, sukcesów najwięcej od, jakby, no, osiągają chłopcy i mężczyźni, no po prostu jest ich więcej na zawodach, bardziej się w to wciągają, dziewczyny przejeżdżają i nie wiem, po kilku, kilkunastu zawodach rezygnują, aczkolwiek mamy kilka doskonałych speedcuberek. Jedną z nich jest Magdalena Pabisz, która rywalizuje jak równa z równym z chłopcami mężczyznami.
Jutro ciąg dalszy tej rozmowy o kostce Rubika. Będzie także prezentacja, jak ją szybko ułożyć. Jestem ciekaw, czy podpatrzą Państwo w ciągu tych kilku sekund, jak to się robi. Mamy wakacje, więc być może będzie to jakaś oferta spędzenia miłego czasu, nie tylko przy laptopie, smartfonie, ale właśnie z taką kostką Rubika nad wodą, nad morzem, w lesie. Karol Zakrzewski, organizator zawodów w układaniu tej kostki Rubika na czas. A zatem bardzo dziękuję na razie i do zobaczenia i usłyszenia jutro o godzinie osiemnastej.
Dziękuję za rozmowę, do widzenia.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego.
Czołem druhny i druhowie na jedynej barce pływającej po kanale Ulgi. Czołem druhno drużynowa, odpowiada echo załogi, falując po wodach Odry aż do Szczecina. Jest dziewiątego września dwa tysiące piętnastego roku. Barka, która jest harcówką czterdziestej pierwszej harcerskiej drużyny żeglarskiej, obchodzi jubileusz półwiecza istnienia. Na miejsce uroczystości zbliża się drużyna wodniaków w galowych mundurach. Powiało morską bryzą. Na czele oczywiście ona, pełna inwencji druhna Maria Markuszewska, drużynowa opolskich wilków morskich. Jubileuszowe obchody opolskiej barki odbywały się pod patronatem prezydenta Opola, stąd wielu oficjeli, przedstawicieli samorządu lokalnego i władz regionu. Barka to dziś coś więcej niż łajba. To symbol Opola nad Odrą. Być może nasz fotoreporter na tej fotografii uchwycił przyszłych marynarzy polskiej floty handlowej, a może marynarki wojennej. Kto się rozpoznał, niech da znać. Głos zabiera harcmistrz Markuszewska. Statek ma siedemdziesiąt cztery lata. Służy drużynie, do której należy pięćdziesiąt lat. Jest dla nas harcówką, salą dydaktyczną i często domem, mówi z łezką w oku.
Jubileusz to także okazja, by władze Związku Harcerstwa pamiętały o tym, co robią harcerze w Opolu i wspomogły ich w planach na przyszłość. Mimo jesieni pogoda tego dnia dopisała. Może nie było wtedy trzydzieści stopni w cieniu, ale widać, że słońce dawało się we znaki marynarskiej braci. Ale marynarz to twardy charakter. Jeszcze chwila, jeszcze kilka słów, bo może już nie będzie takiej okazji. Na pożegnanie goście otrzymali na pamiątkę papierowe barki, różnokolorowe, przygotowane przez zuchów. A teraz zapraszamy na poczęstunek prosto z mesy oficerskiej. Druh Chrobak ucina pogawędkę o początkach harcówki. Wielu naszych kolegów pływa dziś jeszcze po morzach i oceanach, wspomina. Ja pływam w książkach, żartuje. Uroczystość zakończyła się w optymistycznym nastroju. Nie zabrakło zapewnień i obietnic. W wywiadach podkreślano, jacy to zaradni ci harcerze. Mają stragan przy cmentarzu i sprzedają znicze, by starczyło na załatanie dziur w kadłubie. Jeszcze wywiad dla lokalnych mediów, a niech wszyscy wiedzą, że barka jeszcze istnieje. Po latach już wiemy, że barce groziło utonięcie. Na szczęście internetowa zbiórka pieniędzy na remont dała nadzieję. Rozpoczęła się ostatnia droga do stoczni remontowej. Zamiast barki będziemy oglądać białe żagle na kanale Ulgi. Ciekawe, jak długo?
Mam anioła stróża i w pilnowaniu jest mocny. Tak, mam anioła stróża. Niestety jest to stróż nocny.